Schematem jest przyimek plus rzeczy równa się waar i przyimek na końcu zdania. Zdanie. Ja czekam na autobus. Przyimek to na, czyli op. Rzecz to autobus, czyli w języku niderlandzkim bus. Ja czekam na autobus w języku niderlandzkim to ik wacht op bus. Jak zapytać, na co czekasz? Naturalnie patrzymy na schemat. Przyimek plus rzeczy równa się waar i na końcu zdania przyimek. Na co czekasz w języku niderlandzkim to waar wacht je op. Kolejny przykład to ja piszę na papierze. Przyimek to na, czyli op. Rzecz to papier, czyli papier. Ja piszę na papierze w języku niderlandzkim to ik schrijf op papier. Jak zapytać, na czym piszesz? Jeśli w naszym zdaniu występuje przyimek i rzecz, to naturalnie pytanie zaczynać się będzie od zaimka waar i kończyć na przyimku. Na czym piszesz? To w języku niderlandzkim waar schrijf je op. Kolejny przykład to ja myślę o aucie. Przyimek to o, czyli over. Auto to rzecz, czyli auto. Ja myślę o aucie w języku niderlandzkim to ik denk over auto. Jak zapytać, o czym myślisz? Naturalnie patrzymy na schemat. Przyimek plus rzeczy równa się waar i przyimek na końcu zdania. O czym myślisz w języku niderlandzkim to waar denk je over.